Dzień dobry, drogie panie. Witamy serdecznie 8 marca. Nawet ten skomplikowany czas pandemii nie przeszkadza nam i nie może pozwolić zapomnieć, że to przecież dzisiaj wasze święto. Dzisiaj bez kobiet nie wyobrażamy sobie życia. Kobiety zajmują dzisiaj kluczowe stanowiska. Przykładem jest chociażby nasza szkoła, szkoły pośrednie, poboczne w Kaczórkach czy w Majdanie. Zobaczcie pan, drogie panie, na czele Unii Europejskiej stoi kobieta, Ursula von der Leyen. Premierem Finlandii jest 36-latka, prawniczka Sanna Marin, bodajże, bardzo młoda. Dlatego też i my, panowie, nie pamiętając nawet w tym trudnym czasie, przy tym sympatycznym uśmiechu chcemy przesłać wam życzenia od panów. Pozdrawiamy ślicznie i wysłuchajcie, co mamy wam do przekazania.
Od męskiej części
pracowników zespołu szkół.
Dla wszystkich drogich.
Nam koleżanek.
Ze wszystkich stanowisk
w naszej placówce
życzymy
wszystkiego najlepszego,
dużo ciepła,
zdrowia,
pogody ducha,
spełnienia marzeń,
sukcesów zawodowych,
cierpliwości w czasach pandemii
i dużo pozytywnej energii.